Cześć Wam, z tej strony Bogdan. W tym filmie krótko powtórzę to, co już w jednym filmie rok temu powtarzałem, informowałem. Forum Wiedzy nawiązało współpracę z agencją ubezpieczeniową A W A z Tych. Pan Andrzej Wawrzonkowski jest właścicielem tej agencji i ubezpiecza samochody najtaniej w całej Polsce. Jeżeli zadzwonicie właśnie do tej agencji z informacją, że jesteście właśnie z Forum Wiedzy, czyli ode mnie, do pana Andrzeja Wawrzonkowskiego, telefon znajdziecie wszędzie, gdzie tylko się da. Eee, oczywiście w opisie pod filmem także znajdziecie informacje. To w takim wypadku macie naprawdę bardzo dobrą cenę za ubezpieczenie. Żadna infolinia nie zrobi Wam lepszej ceny. Gwarantuję Wam to. Tak więc jeżeli macie samochód do ubezpieczenia i chcecie naprawdę zaoszczędzić kasę, oczywiście ubezpieczając w tej ubezpieczalni, gdzie będzie najtaniej, pan Andrzej robi taką fajną rzecz, czyli dopasowuje ubezpieczenie względem Waszych potrzeb, czyli zastanówcie się, zastanówcie się, czego potrzebujecie. Na przykład ubezpieczenie szyb, bo samochód często macie gdzieś na placu, gdzie dzieci grają w piłkę, albo po prostu piłka czasami lata, albo jeszcze inne rzeczy. Tak więc na przykład zapiszcie sobie, będziecie chcieli ubezpieczenie szyb, nie wiem, ubezpieczenie czegoś jeszcze, może assistance, może jakiś mini assistance, jeżeli jedziecie na dwa tygodnie za granicę i chcecie w Europie mieć jakieś drobne takie ubezpieczenie na holowanie, auto zastępcze, coś w tym stylu. Tak więc zanotujcie sobie, co chcecie, dzwonicie do pana Andrzeja, informujecie, jakie macie auto, jaki silnik i zobaczycie, dostaniecie taką ofertę, że zdziwicie się, że cena będzie taka niska. Próbujcie, naprawdę to nic nie kosztuje, a z mojej strony macie już załatwione, że ceny będą naprawdę, naprawdę dobre. Jeżeli zapomnicie o tym filmie, informacja jest, jest też na w w w kropka forum wiedzy kropka p l w ofertach. Jak tam sobie przejdziecie po kolei, jakie są oferty już na hasło Forum Wiedzy załatwione przeze mnie, to jedną z nich jest właśnie agencja ubezpieczeniowa A W A z Tych, pan Andrzej Wawrzonkowski. Tam jest też telefon, tam jest wszystko, tak więc naprawdę korzystajcie i się nie zastanawiajcie. Jeżeli macie A C, O C, cokolwiek wykupić, N W, zieloną kartę, jeżeli wszystko oczywiście dostajecie w komplecie. E, na przykład dzisiaj jesteśmy w Bytomiu, pan Andrzej akurat do mnie przyjechał, e, podpisaliśmy kolejną umowę, jestem bardzo zadowolony, bardzo dobra cena i Wy także macie bardzo dobrą cenę i też jesteście zadowoleni. Wiem, bo już kilkunastu z Was skorzystało, tak więc korzystajcie, niech Was będzie kilkudziesięciu, bo cenę będziecie mieli bardzo dobrą i taką agencję trzeba wspierać. Trzymajcie się, pozdrawiam, szerokiej drogi, cześć Wam!